Przyszła paczka z ukulele. Najtańszym idzie. Ale zajebiste te ukulele, kurwa, siana wydałeś, Kuba. Fajnie, że wróciłem do nagrywania toków, bo... Bo mi tego brakowało. Ja uwielbiam to robić. Ty, ja sobie to będę rozpakowywał, a wy obejrzyjcie, kto jest sponsorem tego odcinka, więc... Sponsorem odcinka jest alerabat kropka com, czyli strona, która ma chyba największą bazę kodów rabatowych do sklepów w całej Polsce. Możecie pobrać ich wtyczkę z linku w opisie, albo wejść na alerabat kropka com. Ale pobranie wtyczki jest o wiele wygodniejsze, bo w trakcie zakupów ona poinformuje Was o dostępnych rabatach. Przykładowo jesteście na stronie Adidasa, chcecie kupić buty. Ja bym kupił te za pięćset złotych, są eleganckie. Wyskakuje Wam okienko alerabat kropka com, ono szuka dla Was najlepszego kodu i cyk! Kosztują już tylko trzysta pięćdziesiąt złotych, niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli właśnie zaoszczędziliśmy sto pięćdziesiąt polskich złotych. I teraz już tak na koniec, bez żadnych skryptów i pokazywania, e, że coś kupuję. Ta wtyczka jest świetna. Gościu, wszystko co możesz zaoszczędzić, nie robiąc nic i nie wydając nic, jest świetne. A tu jednym kliknięciem zaoszczędziłem sto pięćdziesiąt złotych. Zaoszczędź i ty. Link masz w opisie. I jestem po przerwie. Dostałem takie ukulele od Kuby i będę je oficjalnie rozpakowywał pierwszy raz przy was. Ty, one jest zapakowane jeszcze w... w takim czymś. I jeszcze dostałem takie coś. Czekajcie, bo to nie jest tak hop siup, to nie jest taka pojedyncza sprawa. Ty patrz w ogóle, ja dostałem szelki i... Kurde, taki stoper dostałem. Dostałem szelki i stoper, przysięgam. Jest białe, no. Dominika mi je pomaluje, żeby ładnie wyglądało. W Dragon Ball mi je zrobi. Dominika od Kuby umie malować. Umie malować, umie rysować. Nie kupiłem białego, ale zajebiście. Nie oszukał. Ale kurwa fajne meksykańskie takie mi kupił. Ty, nie kupił takiego gówna, ale on umie. To to jest drogie, ono jest drogie w chuj. Patrz, jakie mam kurwa ukulele, ale jaja. Ale kurwa jaja. No i też można cringe'owe dźwięki wytentegować. Dobra, zajebiście jest. Lecimy z tym ukulele cringe'u.
Oh shit.
Bardzo ciekawie.
Ale
Tam wszystko ze sobą pracuje, ale to wszystko ze sobą działa. Matko przenajświętsza. A wy wbijajcie na One Night Casino, bo na One Night Casino jest też tak fajnie. I takie ładne dziewczyny grają. Sprawdźcie, u mnie w klubie mam cztery takie dupy petardy. Przejdźmy dalej.
Hey, I love your shirt.
A, to jest ten, co gościa udusił jedną ręką. A ja ci na dupę dziewczyny spojrzałem. Nie duś mnie jedną ręką, <laughs> proszę, nie rób mi tego.
What you know about rolling down?
<laughs>
<clears throat>
Napluj do ryja.
No nie wiem, jak ja bym był ojcem tej dziewczyny i bym zobaczył, że moja córka coś takiego zrobiła i to jest niby nic, kurwa, to jest tylko skojarzenie, ale kurwa!
Jestem Friz, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul.
No i ona jest Friz i kurwa trzysta tysięcy lajków, więc jeśli chcesz się wybić, bądź Friz.
Czuję się jak
O, ale cudowny TikTok mi tu kurwa spadł na kurde normalnie tablicy! Ludzie, stój!
This thing on? Word.
So what we get drunk, so what we smoke weed.
Człowiek się naros... Nie zwi... O co tu kurwa chodziło? Ładna dziewczyna w koszulce rozlewa wodę. Chodzi o kreatywność jej chłopaka.
I I'm in boy?
Jak wygra cokolwiek, to Polska rozpierdala Hiszpanię. Proszę bardzo. Ty! Wróżba!
Pozować.
Do czego?
Miniaturki.
Ale ja mam pompę, tak?
Ta, magazyn.
Tak się robi kurwa internet, tak się robi deale.
<laughs> Żeby to pompa.
Głupi ryj, patrzcie, ważne jest do klikania. Głupi ryj.
Pokaż ten do
Ej, nie kupiłeś tego taniego?
Kurwa, ja myślałem, że białe zamówiłem, dlatego tak to szło długo.
No. Stary, no nie kup, patrz to. Ja umiem na tym grać.
Pokaż.
I mam, patrz to w ogóle, patrz, dali mi stoper, kurwa, do ukulele.
Jaki stoper?
No przysięgam ci, że jest kurwa stoper. I stoper mam. Patrz.
Może stroik? Stroik ci dali.
Stroik mi kurwa dali, a wy stoper, kurwa, wziąłeś do rowera.
Pokaż.
<laughs> Ale jestem debilem jebanym. To jest niemożliwe. On mówi tak.
Trzeci próg, pierwsza struna.
A czym to się różni? Jeden, dwa, trzy.
Nieważne, którymkolwiek palcem.
Tu?
Kliknij tym, tym. Będzie łatwiej.
Tym? To jest ten?
Ty trzeci palec. No i trzeci, i pierwsza struna, pierwsza. Trzeci próg, pierwsza struna. No i graj. Ale nie kciukiem, tylko... Ta, no i teraz yy, tutaj. I potem przytrzymujesz jeden tutaj. No i to trzy. Teraz grasz. No. I ten.
Kurwa, a wy coś pierdolicie, że nie umiem.
Całkiem ładna jesteś.
Ty, to jest prawdziwy, prawdziwy freeze! Kurwa, to jest freeze! Powiem jeszcze trzy razy i będzie milion wyświetleń. Freeze, freeze, freeze! <laughs> I co, kurwa, milion wyświetleń? Ja umarłem? Ja umarłem? A to akurat słodkie. No biednemu się upuściło kwiatka. Chciał ci zrobić yy, prezencik. Powinnaś mu za to oblodzić. Jeszcze raz co odświeżę, bo może coś będzie ciekawego. A ty jesteś Polką, to powinnaś mu za to buzi dać. Okej, ciekawa impreza. Co pan zrobi tutaj? Gdzieś to kiedyś widziałem. Aha, już wiem. Były kiedyś mistrzostwa świata z takich yy, zgniatań puszek. Było, było, by. Kurwa, to jest niemożliwe. Teraz się wkurwiłem. trzydzieści tysięcy lajków, kurwa. Gościu se ułożył w trzy minuty. Pierdolone sztandary jakieś na Minecrafcie na kwadratach. Przebiegł się po tym, kurwa, jak gazela. Kurwa, ja kurwa godzinę jebaną, kurwa. Ryczałem na The Walking Dead. Tak mnie, kurwa, trafiła gra. dwadzieścia osiem tysięcy lajków. Czy mam ból dupy? Tak. Uzasadniony? Tak. Czy coś z tym zrobię? Nie. O, cześć. Z okna wypadłaś? Z okna jakiegoś burdelu? Ale ładna jest. Nie, no jest ładna, dobra, no to można jej powiedzieć, no jest ładna, no ładna jest, okej. No kurwa, psa zabił, jeszcze mu lajki za to dają, no debile, kurwa! Kurwa. Okej, sezon na rolki, a tu śnieg. Nie, no to się nie dzieje, no.
Kolejny sztos z AliExpress.
O kurwa, to z AliExpress to trzeba będzie zamówić! Mm. Ciekawe, co to będzie, że mogę się kurwa to czeka. <laughs> Nie trzymaj się w niepewności.
Czekam, kto będzie moją ofiarą.
O! To jest prank! Kurwa, pranki będą robione! Żeby mi tego nie zrobiła na B M C, bo oszaleję!
Robimy? No ja!
Kurwa, będzie prank!
Moja sąsiadka ma do mnie zaraz przyjść. Wiem, że wyjdzie z domu, dlatego muszę nakleić jej to na samochodzie, żeby zauważyła. Muszę to nakleić na szybie, więc muszę się rozłączyć. Zadzwonię do niej, ona będzie stąd <laughs> wychodzić. Zadzwonię do niej, żeby już wychodziła. Ojej, widziałaś to? Co ty masz z autem?
Wiesz co, ja wiedziałam, że takie, dzie- takie dzieciaki grały yy, w piłkę, wiesz?
Kurwa, te dzieciaki, co jedzą lody ekipy! To te dzieciaki ci to zrobiły! No i super TikTok na koniec. Wreszcie może kurwa użyję tej wykładziny z papieru. Bardzo ważne, panowie. Przed komputerem. Kładziemy wykładzinę w ten sposób. Górę zawsze musicie podnieść delikatnie, aby nie prysnęło za biurko. Naciągacie strunę.
Soy soltera y hago lo que quiero.
<laughs> I to kurwa na tyle. Pokazałbym wam jeszcze coś jeszcze, ale jak Minecraft ma więcej lajków niż te ting-tongi, to mi jest przykro. Zostawiajcie lajka i wbijajcie na One Night Casino, bo na One Night Casino jest kurwa najlepiej. Super gra, najlepsza gra. A jeśli ta gra pozwoli nam na stworzenie innej gry, to kurwa ją stworzę i będę ją reklamował. Trzymajcie się i dziękuję, że byliście. Nie, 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 nie.
Three spins. Legendary win.